Mamy 19 kwietnia roku 2014. W ten czas premierę ma nowa seria na moim kanale, czyli New Minecraft Nero Adventures. Jest to sequel do wcześniejszej serii, czyli Minecraft Nero Adventures. W przeciwieństwie do prequela, ta seria miała być nagrywana na najnowszych wersjach Minecrafta, zamiast nagrywać się na alfie jak poprzedniczkę. Z serii tej pojawił się tylko jeden odcinek, który wciąż znajduje się na kanale xNeroGamer.pl. Zaskakująco znajduje się w playliście informacje i już tłumaczę dlaczego. Ten film to jakaś dziwna fuzja odcinka z Minecrafta i filmu informacyjnego. Po dziś dzień zastanawiam się, gdzie ja miałem głowę, że postanowiłem stworzyć takiego Frankensteina. W tym filmie chociażby chwalę się nowym komputerem, a odpalenie Minecrafta z początku miało być po prostu pokazem tego, jak komputer radzi sobie z ową grą, co koniec końców przerodziło się w reaktywację serii Minecraft Nero Adventures. Zdecydowanie był to dziwny czas na moim kanale. Po pierwszym odcinku seria została zawieszona i w taki oto i sposób kolejna próba rozpoczęcia serii z Minecrafta została zaprzepaszczona.